Leglock Camp, Summer Edition, Kołatka, jest ze mną Kamil Wilk, siemanko.
Witam serdecznie.
Kamilu, czwarta edycja letniego obozu w Kołatce. Od pierwszej edycji Leglock Camp rozrósł się, no już można powiedzieć, na skalę europejską, bardzo mocno. Opowiadaj, jak edycja letnia tegoroczna, no można powiedzieć w porównaniu do tej pierwszej, tak? Jak to bardzo się rozrosło, ilu uczestników w tym roku, jakie nazwiska z Europy?
Mam nadzieję, że już na skalę światową, nie tylko europejską. Fajnie, bo zaczęliśmy z inicjatywą robienia tego kampu tylko i wyłącznie w Polsce. Teraz jeździmy po całej Europie i w styczniu mamy Tajlandię, w marcu znowu Tajlandię, może Japonię. Również jak byliśmy w Stanach z Mateuszem, to André Galvao chciałby zrobić leglocka u siebie w Atosie w San Diego. Także bardzo nas to cieszy. Pierwsza edycja była na około osiemdziesiąt osób, osiemdziesiąt pięć pamiętam. Byliśmy bardzo zadowoleni z takiej frekwencji w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Obecna jest na sto dwadzieścia osób z zakwaterowaniem i dziesięć osób dojeżdża, także sto trzydzieści osób. Jest to nasza największa edycja. Chcielibyśmy troszkę więcej ludzi, musiałem dużo osób wysyłać na kolejne kampy, bo nie mamy tyle miejsc i mata jest już za mała, także mam nadzieję, że ośrodek powiększy trochę swoją matę lub będziemy szukać czegoś większego. Chociaż bardzo dobrze mi się tu przyjeżdża i jest fajny klimacik. Jesteśmy pośrodku niczego, w lesie, obok jeziorka, także klimacik jest super. No i nie ma zasięgu, zasięg jest tylko przy stołówce, także odpoczywamy.
Zasięg ramion jest, tak.
Zasięg ramion, tak.
Kamilu, w tym roku bardzo mocno szalejecie, jeżeli chodzi o Leglock Campy, bo tak naprawdę macie ich chyba łącznie na ten rok zaplanowanych, wspominałeś kiedyś ile?
Nie, chyba nie wspominałem, chyba nawet nie liczyłem, ale myślę, że na ten rok około dwunastu, tak.
Czyli jeden w miesiącu.
Jeden w miesiącu. Są też miesiące, w których nie robimy, dlatego często mamy dwa w jednym miesiącu i to tak wychodzi. We wrześniu nie robimy kampu, nie robiliśmy w styczniu chyba i w lutym, także musieliśmy nadganiać, ale około dwunastu będzie w sumie. Najbliższy kamp będzie po Kołatce w U K, w Nottingham. Później dwa tygodnie i jesteśmy w Hiszpanii znowu. Kolejne dwa tygodnie jesteśmy w Egipcie. Następnie Niemcy, Zakopane i ta, wspomniana Tajlandia w styczniu i w marcu.
A powiedz, pamiętasz, od czego tak naprawdę zaczęła się taka ekspansja Leglocka poza granice Polski, bo No wiadomo, wszystko się gdzieś tam tutaj zaczęło w Kołatce. Oczywiście hasło Leglock działało jak magnes na wszystkich. Jeszcze nazwisko twoje, nazwisko Mateusza. E, oczywiście było no, takim argumentem do tego, żeby przyciągnąć chętnych. No ale zaczęliście też się wybijać na inne rynki, tak? I zaczęliście budować relacje z zawodnikami, gdzieś tam budować kontakty z, nie tyle z zawodnikami, ale z trenującymi osobami z zagranicą. E, no i jak to tak wszystko sprawnie poszło, wiesz, bo tak z mojej perspektywy, jak na to patrzę, to myślę, kurde, Irlandia, Niemcy, yy, już teraz ciężko mi to wszystko wymienić, tak? Czy pamiętasz, od czego to się wszystko gdzieś zaczęło? Który był jakiś taki pierwszy kontakt zagraniczny?
Myślę, że wszystko zaczęło się od tego, że poznałem Santeriego Liliusa na Superfighcie w Wielkiej Brytanii w dwa tysiące osiemnastym roku chyba. Zakolegowaliśmy się, on mieszkał w Hiszpanii i któregoś razu przyjechał na nasz kamp. Później pomyśleliśmy, żeby zrobić taką edycję pierwszą, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w Hiszpanii. Od razu jak zrobiliśmy pierwszą edycję, było ogromne zainteresowanie kolejnym obozem w Hiszpanii, także już planowaliśmy kolejny za pół roku i powoli zaczęli do nas pisać ludzie z różnych krajów sami. Także piszą do nas z Cypru, z Malty, z Australii ostatnio na przyszły rok chcemy coś zrobić w Australii, zobaczymy, czy to wypali. Z bardzo dużo krajów zawodnicy się do nas zgłaszają, żeby nas ugościć, że chcą mieć kamp u siebie, także to bardzo cieszy i myślę, że to wyszło naturalnie. Zrobiliśmy pierwszy kamp za granicą w Hiszpanii i dalej już ludzie zaczęli się do nas zgłaszać.
Nie masz wrażenia, że te Leglock Campy bardzo mocno wpłynęły na twój rozwój jako zawodnika, na twój progres, bo tak naprawdę, no gdyby nie, może nie to, że gdyby nie obóz, ale e, trenowanie takie minimum raz w miesiącu na cztery dni, gdzie jedziesz, fokusujesz się tylko i wyłącznie na tym, masz dobór sparring partnerów bardzo, bardzo różne, no jednak jest bardzo dużym bodźcem do progresowania, prawda?
To na pewno, to na pewno. Słuchajcie, największe sukcesy odnosiłem przed tym, jak zaczęliśmy robić Leglock Campy. Yy, nie da się ukryć. Później trochę bardziej skupiłem się na nauczaniu i na organizowaniu obozów, yy, ale czuję, że nawet w momencie, kiedy wygrywałem kilka razy Mistrzostwo Polski, kiedy pojechałem na Mistrzostwa Świata A D C C, nie byłem w, nie miałem takich umiejętności, jak mam teraz i ogromnie, ogromnie Leglock Camp się do tego przysłużył, bo sparujemy z najlepszymi ludźmi w Europie i myślę, że ten rozwój jest widoczny. Yy, oczywiście w klubie mam dobrych zawodników, ale nie mam ich tak wielu, jak mam na obozach. I raz w miesiącu albo dwa razy w miesiącu takie mocne treningi z najlepszymi w Europie podbijają również moje umiejętności, także Są dwie pieczenie na jednym ogniu i ja pomagam zawodnikom, którzy przyjeżdżają na kamp i zawodnicy pomagają mi rozwijać moje umiejętności tym, że stawiają mi bardzo duży opór. I tak samo jest z Mateuszem.
A jak na chwilę obecną oceniasz poziom europejskiego jiu-jitsu na przestrzeni tych wszystkich państw, które odwiedzasz?
Myślę, że bardzo duży progres. Progres. Ogólnie U K wystrzeliło z, z poziomem. Jest bardzo wysoki poziom jiu-jitsu na wyspach. Polska cały czas jest w czubie. Finlandia tak samo, mimo tego, że jest małym krajem, są naprawdę mocni. Widzę, że Santeri robi świetną robotę w Hiszpanii i chłopaki od niego z klubu myślę, że namieszają w przyszłości. Rozwój jest ogromny, no widać to. No, można to zobaczyć również po ilości startujących na każdych zawodach, tak?
Mhm, mhm. No, można powiedzieć, że prosto z, do Kołatki przylecieliście z San Diego. Wręcz gdyby blisko było lotnisko, to <laughs> może byście wylądowali w Kołatce, tak? E, może opowiedz dwa słowa o waszym e, pobycie w San Diego, o tym, e, o jakby decyzji, dlaczego akurat wybraliście San Diego e, i czy odnalazłeś tam odpowiednią, że tak powiem, ilość e, trening partnerów dla siebie, no i, i jakie masz wrażenie po poznaniu wielkiego Andre Galvão?
Przede wszystkim to był długi wyjazd i przygotowywaliśmy go na długo przed nim. Oczywiście były różne perypetie i bilety kupowaliśmy miesiąc przed czy półtorej przed, chociaż rok wcześniej albo pół roku wcześniej wiedzieliśmy, że już tam jedziemy. No ale jak zwykle budzimy się na koniec. Także dom wynajmowaliśmy chyba dwa tygodnie przed, auto w dniu przylotu do Stanów, także wszystko było troszeczkę droższe niestety, ale pojechaliśmy w cztery osoby, więc ten koszt się rozkładał na cztery osoby. Pięć tygodni, bardzo długo. Myślę, że następnym razem maksymalnie polecę na trzy tygodnie, bo tęsknota za rodziną była duża już po trzech tygodniach. Andre jest bardzo pozytywnym gościem. Wielu ludzi mi mówiło, że nie jest tak miły i że ten kontakt jest z nim ciężki. Dla nas był fenomenalnym gościem, atmosfera w Atosie była fenomenalna. W ostatni dzień zaprosił nas do, na grilla do siebie do domu. Yy, zrobił bardzo dobre mięso, napiliśmy się piwa, pośmialiśmy, poopowiadał różne historie, yy, więc było naprawdę fajnie. Jestem miło zaskoczony tym, że nas tak dobrze przyjął. Yy, chciałby nas widzieć u siebie częściej i plan jest taki, żeby wygrać trialsy z Mateuszem i polecieć tam na trzy miesiące, zrobić kamp przygotowawczy w Atosie. Jeśli chodzi o sparring partnerów, to Nie było ich tak dużo w mojej kategorii wagowej, dlatego musiałem trochę iść do góry z wagą, żeby nie doznać kontuzji. Ale mimo wszystko treningi były bardzo intensywne na grupie zawodniczej. Trenowaliśmy trzy godziny, z czego około dwóch godzin sparingów, więc naprawdę po tym treningu byliśmy wypluci. Dodatkowo wieczorem robiliśmy jakąś motorykę i same drille, bo intensywność była duża. Połączenie zapasów razem z jiu-jitsu jest ciężkie i jak masz na macie zawodników takich jak Kainan Duarte, Ruotolo, Andy Murasaki, Lucas Pinheiro był tylko na kilka dni ostatnie, także szkoda, bo z nim chciałem dużo porobić. Musisz się wznieść na wyżyny swoich możliwości i na wyżyny swojego charakteru, no bo jest to ciężkie i czasami mimo tego, że nie masz tlenu, mimo tego, że nie masz już siły i chęci tam być, musiałeś wykrzesać z siebie bardzo dużo.
No już trochę zdradziłeś, Kamilu, że twoje najbliższe plany startowe to Trials A D C C, które odbędą się w połowie września.
Tak.
Eee, a co później?
Co później? No później chciałbym startować dużo częściej. Yy, a Galvao również powiedział mi fajną rzecz, powiedział, że pik jego formy yy, przypadł na wiek trzydzieści trzy trzydzieści osiem. Ja mam trzydzieści trzy lata, także mam cztery pięć lat yy, intensywnych startów.
Dziękujemy Ci, Andrzeju, za, za nadzieję.
Dzie- dzięki Andrzejku, bo yy, złapałem ogromną motywację. Jeżeli widziałem, że naprawdę fajnie to wygląda na tle mistrzów świata z różnych kategorii wagowych, cięższych, lżejszych i że jestem w stanie dawać dobre walki, czasami wygrywać sparring, czasami przegrywać, to myślę, że to jest ten czas i pora wrócić do częstych startów. Chciałbym. Sprawy rodzinne też mi się trochę poukładały, także będę miał więcej czasu, żeby się skupić na startach i na organizowaniu obozów, więc wracam z przytupem, mam nadzieję. No i co? Po trialsach na pewno będą Mistrzostwa Europy I B J J F. Później chciałbym polecieć na Mistrzostwa Świata do Las Vegas No Gi. I na przyszły rok zobaczymy.
Jasne. Kamilu, zatem życzymy powodzenia, dużo zdrowia i jeszcze większego rozwoju marki, jaką jest Leglock Camp.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich czytelników GrapplerInfo i co? Do zobaczenia na kolejnych obozach Leglock Camp. Pozdrawiam.
Pozdro.